Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Doom dwa Remake. Kończymy tę misję. Lecz najpierw idziemy do tutaj. I to jest taki mały sekrecik z tym przedmiotem. Ajajajaj, ale debil ze mnie spadłem. O, jeszcze tutaj właśnie zapomniałem iść wcześniej. Tutaj też się opłaca iść, tutaj są rakietki. A tutaj jest energia, więc w sumie dobrze, że spadłem. Straciłem te trzy H P. I to. Koniec misji. I na to nawet nie chcę patrzeć, bo to jest beznadzieja. W Doomie Remake zrobione. O, kolejny przekaz fabularny. No to cóż mogę wam powiedzieć na ten temat. Ludzkość uciekła z ziemi. E, zostaliśmy ostatnim człowiekiem na ziemi. E, mm, naszym jedynym towarzystwem tam jest, e, są kanibalistyczne zombie, mutanty i demony, e, złe dusze, no i tam bla bla bla. E, ale usiedliśmy sobie, zaczęliśmy rozważać naszym dalszym poczynaniem, ale z ten, z, z, przyszła wiadomość z satelity, czy tam z tego statku, że jest możliwe, że jest miejsce, z którego to wszystko wychodzi i można to powstrzymać, musimy tam się udać i zamknąć to miejsce. Jest to gdzieś w centrum zepsucia miasta. No i właśnie dlatego teraz idziemy do miasta. Tak, misja The Factory. I teraz będą misje w mieście. Eee, no ta tekstura, no ta tekstura niby jest ładna, ale ona w ogóle moim zdaniem e, nie jest klimatyczna, gdyż w oryginalnym Doomie tutaj było takie zniszczone, było widać takie zarysy zniszczonych, płonących budowli, no a tutaj to... No to, to, to nie jest to. To moim zdaniem też jest zrąbane. No ale cóż. Aj, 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 aj. Z drogi. E, dużo ich tam. No podejdźcie więcej. U, widzę, że kogoś tam rozplackało. Świetnie, kocham to. O, następnego. A, pięknie. Rozpadać mi się tu. Oj, ale spudłowałem. Eee, już poznikało. Szkoda. A miało być tak pięknie. Szosy. W takich chwilach chciałbym mieć granaty. W onach śmierci tutaj się przydawały.
Wszyscy tutaj poginęli? No. Chyba tak. Dobra, idziemy dalej. Właśnie. Tej fabryki strzegą arachnotrony. Siedzą sobie na murach. Ale ja jeszcze pójdę tutaj. Tutaj sobie wyciągnę chainguna. I idziemy na górę. Okej, mamy nie, tę nie, niewidzialność. I co zabijemy? Ała, kurwa, widzicie? Dwie takie kulki już ile mi życia zabrało. Wybuchaj. Ej. Dwa flaki w obok, w ten, w sobie. Dobra. Tutaj, tutaj jeszcze nie, tu na koniec. Szukamy dalej jakichś arachnotronów. Dobra, następny. I łeb pęknął mu. Uwielbiam, jak im pękają te łby. Fajnie jest to zrobione. O, tak. Tutaj. Tak, tutaj teraz powinienem iść. U, baron piekła. Dawno go nie widziałem. W Doomie dwójeczce zdecydowanie przeważyły ich Hell Knighty. Dobra. Zdychać. Mi. Ty też tam zdychaj. siedemnaście rakiet, no kurde. Co taki niedobór tych rakiet cały czas mam? Okej. Jebnął. Tutaj są shellsy. Tutaj jest apteczka. No ja w sumie mogę jej nie brać, bo tutaj mam berserkera. No tu jest tak. Sobie wjedziemy po tamto.
Berserk, a tutaj wolę na razie nie iść, gdyż będę otoczony przez impy, które mnie na dzień dobry bardzo mocno też uszkodzą. Czego bym nie chciał. Co my tu mamy? Mancubus. Stęskniłem się za nim. Widzicie, fajnie się rozpływa, nie? A tam, a tam w sumie w takim razie skorzystam ze skakania, aby się cofnąć. W sumie chyba mogę tam iść. W takim razie. A na wszelki wypadek sobie zrobię save'a. Coś rzadko save'uję, a jednak wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie. Chamy jedne. Impy z tej odległości jeszcze z każdej strony są niebezpieczne. Aż trudno mi to powiedzieć, ale to prawda. Mocno by mnie tam uszkodziły. Niestety nie mogę im stąd nic zrobić. To mogę coś zrobić jemu. Okej. Coś tutaj strzegłeś? Nie. A tutaj mamy dużo mancubusów. Ginąć. Aj, kurde, chciałem to... Ło! A ten skąd się tu wziął?